W tym roku Zielona Góra będzie obchodzić osiemsetlecie miasta, w następnym roku siedemset lat uzyskania praw miejskich. No i z tej okazji przygotowujemy różne gadżety promocyjne z logo tego wydarzenia. Powstały przypinki, długopisy, ale tworzymy również materiały promocyjne, w którym umieszczamy właśnie logo jubileusza osiemsetlecia Zielonej Góry. Dodatkowo taką ciekawym materiałem promocyjnym jest mapka bachusikowa, zaktualizowana w poszukiwaniu bachusików można ją nabyć w punktach informacji turystycznej, no i również zawiera logo osiemsetlecia. Gadżety można nabyć w punktach informacji turystycznej w ratuszu i w Palmiarni. Można również bezpłatnie otrzymać nasze materiały promocyjne Zielonej Góry, dodatkowo w punkcie w Zatoniu, w, w Palmiarni i w ratuszu oczywiście. Pierwsze gadżety jak przypinki czy długopisy poszły już w świat, znalazły pierwszych nabywców. To głównie mieszkańcy Zielonej Góry, którzy właśnie szukają nowości wprowadzonych przez informację turystyczną.